Cześć, z tej strony Raon, a to jest Darksiders dwa i tak, kontynuujemy nasze zmagania w tym, w tej świątyni. No i tak, tam wszystko sprawdziłem, nic nie ma. Aha, tutaj uruchomiliśmy właśnie tą dźwignię. No jedyna droga, która zostaje, no to powrotna tutaj. Innego wyjścia nie widzę za bardzo. Zresztą tutaj były te kolce chyba tam, znaczy, dobra, mniejsza z tymi kolcami. Ale chyba tędy musimy wrócić po prostu na górę. No co jest w bok, o tak. Nie, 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 nie w tą, w tą. No i na górę. Aha, tam była skrzyneczka. Wziąłem tą skrzynkę wcześniej. No i wracamy sobie na górę. Jesteśmy, dobra, tutaj. No i tak, tutaj nic nie ma do roboty więcej. Tam jest jakiś, kurde, ten kryształ na górze. Nie wiem, czy to tylko tak się świeci, czy co. Ale dobra. Tu jest chyba nasza winda. I teraz tak, czy mam tutaj na dół zeskoczyć, czy co? Czy z powrotem jakoś, nie wiem, nie wiem. Dobra, wiecie co? Eee, tak, czwórka to jest najwyższy, nie? Jedynka najniżej, dwójka. Na dwójce chyba jeszcze nie byliśmy, co? Aha, to chyba po to było. Dobra, tu się odblokowało coś, tu jest dwójka i tu jest coś. O właśnie, co to jest? To są drzwi. A gdzie prowadzą? Wygląda na to, że to już jest ten, grobo- ten grobowiec. Faryzjoner. Pokonaj Faryzjonera. No tak, wskrzesz Faryzjonera to już mamy.
You would interrupt my slumber. You should never have left your grave. Leave, horseman.
Faryzjoner, dobra. Nie wygląda na jakiegoś super mocnego. Chyba że to jest dopiero jego pierwsza faza. Tylko że on też ma swoich <laughs> pomocników. Dobra, dobra, spokojnie. Mam tą tarczę egidy też, ale muszę sobie nabić troszeczkę. A, ja mam aż cztery potionki, to dobrze, dobrze. Nie ma co, trzeba w niego napieprzać, ile się, ile wlezie. Kurczę, nie ten, nie ten, ale tu się ich zarobiło. Nie widzę teraz, który to który. Dobra, to chyba już.
Do you yield? Yes. Then I will take you to your king. I am yours to command.
O, użyj nakazów w kręgu przyzwania, aby przywołać martwego lorda. Martwi lordowie mogą przeniknąć przez kraty i użyć niektórych obiektów. Martwi lordowie automatycznie atakują twoich przeciwników. Martwi lordowie mogą obciążyć płyty naciskowe, gdy przybiorą kamienną postać. No proszę. Sędzia, znajdź grobowiec sędziego. Aha, tutaj możemy chyba go wykorzystać. Wyposaż nakaz R T.
I will serve.
Będę służył. Martwy lord może przyjąć... Czekaj, mogę wysłać martwego lorda.
As you command.
Ha, fajne. Dobra. Możesz spocząć, a my wychodzimy. Tylko tak. Tędy chyba tylko mogliśmy wyjść, nie? No, co jest? Wczytuj. Tak, tylko tędy. Musimy znaleźć teraz drugi grobowiec. Grobowiec sędziego. No i co? Jedynka była na samym dole, a my musimy jechać chyba na czwórkę, na samą górę. Stamtąd co przyszliśmy. Właśnie, ja sobie zobaczę najpierw na tej głównie, głównej <laughs> mapie, yy, gdzie jest ten grobowiec. Tu jest grobowiec yy, sędziego, czyli tak, musimy po prostu wyjść na mapę. Ale czemu ja się męczę, skoro ja mogę od razu się teleportować gdzieś tutaj bliżej? No raczej nie, ale mogę się tutaj teleportować. Przenieść się w wybrane miejsce. Powinien to być początek tego. No i fajnie, jesteśmy właśnie przy wejściu. No i dobra, lecimy do drugiego grobowca. A, trafiłem. A właśnie, i tutaj możemy użyć naszego chyba tego duszka. Żniwiarz, nakaz. No i dobra, i co teraz? Aha, dobra, tutaj możemy wziąć i... Tam też, ale dobra, tam weźmy.
As you command.
<laughs> Zajebiste. E, dobra. O, od razu sobie weźmiemy drugą kartkę. Znaczy, ar, nie, zwój szafarza. Szafarza. U, aby uciec z labiryntu szafarza, odbierz następujące kierunki W, E, N, N, N. Dobrze. Gdzieś tu skarb jest, ale tu chyba jest, nie? To wygląda, że gdzieś tu. Ale nie wiem gdzie. I na wprost już widzę drzwi do kolejnego skarbca. No i mamy sędziego. Pokonaj, e, znajdź grobowiec sędziego. Pewnie będzie trzeba też z nim walczyć. I co, wy tu jesteście? To jak już chcesz, no to chodź. Grobowiec sędziego, tak jest. Użyj nakazu w kręgu przyzwania. Dobra, to już wiemy, tylko ja muszę sobie to <laughs> obczaić. Oczywiście tak. To jest zamknięte. Gdzieś, gdzie jest ten krąg? Tutaj coś się świeci. Tu jest krąg. Chodź.
And
As you command. No otwieraj, otwieraj. No i fajnie, fajnie. Mamy drzwi otwarte. Tam jest chyba...
Chociaż nie wiem, co tam jest, ale dobra, dobra, spokojnie. Najpierw muszę zobaczyć, co tutaj jest. Tutaj jest... no... Nie wiem co. Dobra, wezwiemy go, on też może walczyć. Zawsze to dodatkowy pomocnik. Właśnie, muszę jeszcze sprawdzić equip, bo dawno nie sprawdzałem. Kurczę, nic, nic nie widzę. Dobra, na dole się tam przestawiło coś. Tutaj. Aha, i to możemy przesunąć tu. No i dobra, teraz przejdziemy po tym. Hej, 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 spokojnie, co jest? Tędy nie wejdę? Wedle rozkazu. As you command. Yy, dobra, gdzie on jest? Chyba tam leci, co? Tak mi się zdaje. Tak, on leci <laughs> dopiero. Dlatego myślałem, dlatego wtedy nie widziałem tego. Kurczę, jest duchem, to on leci naokoło, wiecie co?
Zwój szafarza. Kolejny. No i dobrze, tu mamy skrzynkę. Właśnie miałem ten equip sprawdzić, wszystko. Ale teraz... Aha, tu są drzwi, no tak.
I have no time for the likes of you, horseman. I hear the pleas of the dead, not the damned.
And what of the pleas of your lord?
I serve him even now, though he would reward my efforts with eternal torment.
You did leave the eternal throne.
Even here there are souls lost, waiting to be judged and sent into the city of the dead. I have heard three such spirits wandering the corridors. Find them and bring them back to me. Once I have cleansed them of their past, I will hear what troubles the Lord of Bones.
Why hear the pleas of the dead?
Before a soul can enter the city of the dead, its secrets must be laid bare and its life judged. It is a matter of mercy. The souls will wander, lost and blind, until then.
Ten władca jest troszeczkę inaczej, inny od pierwszego. Nie musimy z nim walczyć. Jeszcze, tak mi się zdaje, że nie będziemy musieli. Za to on nam <laughs> kazał znowu odszukać trzy zaginione dusze. Kurczę. To jest masakra, no. Dobra. Tutaj nie. Czy ja stamtąd chyba przyszedłem, nie? Nie, ja przyszedłem stamtąd, bo tutaj jest ten, ten cały. A weźmy, zobaczmy tu. Czy to ta jedna z tych dusz? Czy nie? Czy po prostu jakiś... Nie, to po prostu jacyś przeciwnicy.
Fajnie, nie mam już potionów. Będziemy musieli sobie poradzić z gulami. Nie chcę używać tego paska. Dobra, już prawie. Chyba poszedł. Dobra, lecimy dalej. Weź tam włącz to, co? No tak, poleci naokoło. Jak na złość ten duch nie umie latać. Ale dobra. Ważne, że to włączył. Tam mamy też przejście. Tam też mamy przejście. <laughs> Kurde mać. A tutaj mamy zamknięte. Tam są drzwi. Nie, tam jest skrzynka. Dobra, weź tam pójdź. I tam jest chyba yy, ta latarnia, tak mi się zdaje. Ja pierdzielę. Za każdym razem, jak on będzie tak latał. Jebut, dobra. Co jest? No fajnie, fajnie. Chyba za wcześnie trochę <laughs> się pospieszyłem. No dawaj, włączaj, włączaj. Poczekam, aż się zamknie do końca, bo nie chcę znowu spaść. I tak, to tutaj było chyba, nie? Nie, ten jest zamknięty. Tutaj. Aha, te drzwi są zamknięte. Czyli dobrze, czyli zostają nam tylko te. A, poczekaj, czy chwila, chwila.
Zwracaj uwagę na... Aha! Nie, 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 idź tam z powrotem. Ja muszę to zmienić. Chyba o to chodziło. Dobra, mam ten, ten, to, całą tą latarnię. Aha, teraz tak, to jak postawię tu... Powinienem stąd sięgnąć, nie? Ale ja tam nie przeskoczę. Aha. No dobra, jest. Jeden poszedł. Jeszcze jeden. A nie, dobra, wszystkie poszły. Daj mi to. Damy temu tutaj na środku. Interakcja. Hmm, dobra. Tam nie. Tutaj weź, tu jest skarb, to sobie wezmę to. Dobra, ja sobie troszeczkę w ekwipie pogrzebię. Dawno nie sprawdzałem, co tutaj mamy. A na pewno coś ciekawego mogło dojść. Trochę tych kos się nazbierało. O, proszę. sto trzydzieści. O, teraz nie wiem, obrażenia od wstrząsów, punkty zdrowia. Czekajcie, weźmy to. Dobra, niech zostaną te kosy. Hmm, dobra. Teraz tak. Czy mam lepsze jakieś rękawice? O, obrażenia szybkie, te są lepsze. No, fajne. E, I tak. Czy w ekwipie coś jest lepszego? O, tu jest coś. Obrona siedemdziesiąt dwa. Dobra, weź to.
Tutaj nic. Obrona czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt sześć. Dobra, biorę. Siła troszeczkę spadnie, ale... O nie, czekajcie, obrona. Ile tu jest? pięćdziesiąt sześć. Nie, no to to jest lepsze. Obrona taka sama, jeszcze ciernie i dodatkowe złoto. No i dobra. A, jeszcze amulet. Czy jest jakiś? Też jest kilka. O proszę, trzynaście procent atak krytyczny, magia dwanaście. Dobra, biorę. No i dobrze, w tym miejscu sobie zakończymy odcinek. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny już niedługo. Na razie, cześć!